Cześć, ja jestem Kuba, Jakub, ze mną jest mój brat.
Siemanko.
I dzisiaj gramy jest seria Kto zbuduje lepszy. I uwaga, będziemy dzisiaj budować Kto zbuduje lepszego zombiaka. Dobra. Zombiaki mogą być wymyślone, nie muszą być takie jak z gry, ale muszą być zombiaki. Leon, ty oczywiście nie zgapiaj, to ty idź tam usiądź. Ty idź tam do przodu usiądź, ja idę tu usiąść, żebyśmy od siebie nie zgapiali.
O,
No i uwaga, 3, 2, 1, start. Ja wiem, z czego zrobię.
a ja też wiem.
Dobra, to będzie tak. Pokażę wam, jak wybiorę bloki. Dobra, wybrałem bloki.
Ja tylko twój nazwę widział.
Co?
Nazwę tylko widział.
No to dobrze. O, dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, 3 na 3, to niech będzie tu. Źle to zrobię.
O Boże, jak dziwne.
To musi być tu, tu, tu i teraz. Raz, trzy. Czy jeszcze? 3. Raz, 2, 3. Aha, dobra.
O Boże, bo oczy wyglądają tak dziwnie.
O jeden blok. Teraz powinno być. Tak, dobra. Dobra, patrzcie. Mam tak dopiero nogi. Przecież to będzie taki duży zombiak, że nie wiem.
Ej, ej, co widzę? Ej!
Dobra, skończyliśmy. Patrzcie, co to jest. <laughs> Co to jest? <laughs> Ej, to jest chyba moja najlepsza budowa.
Ej, weź.
Znaczy budowla. I zrobię sobie screena. Czekajcie. Znaczy nie screena, ale zrobię zdjęcie. O, zrobiłem. Nie wiem, czy było widać. Albo nie, czekaj, czekajcie, zrobię jakieś... Zrobię tak, o. Tak, i teraz... O, zrobiłem. O.
Kuba, wiesz co?
Co to jest? Ale dlaczego taki dziwny zombiak? Ej, to w ogóle... Ej, to jest creeper! Ej, na serio, to jest creeper! Dobra, oceniajcie nasze zombiaki. Więc na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę i pa!
Kuba, wiesz, co zrobiłem?